Cześć, witajcie na kanale Nowa Gra, a dzisiaj będziemy sobie grać w Tie Dye i będziemy dzisiaj robić koszulki. Będziemy projektować, jak one mają wyglądać. Na tym kanale przedstawiam Wam codziennie jedną grę wartą uwagi. Spośród milionów gier na telefon przedstawię Wam jedną, moim zdaniem najlepszą. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy już w naszej grze. Ogólnie w grze chodzi o to, by robić koszulki czy później inne rzeczy. Na początek zrobimy sobie koszulkę jednego koloru. Myślę, że i tak bardzo ładnie wyjdzie. Całą zrobimy tą jedną farbą, różowo-fioletową. Teraz musimy włożyć do wody. Wyjmujemy i teraz mamy już naszą koszulkę. Wyszła bardzo fajnie. Zbieramy 3 gwiazdki. O, i teraz możemy zobaczyć, jak wygląda na tej pani ta koszulka. Ok, mamy następnego klienta i znowu zwijamy koszulkę. Koszulki same jakby wybierają, jak się zwijają, odnośnie jak chce klient. Więc niestety nie mamy przy tym wyboru, ale bardzo różnie się zwijają. Tutaj mamy o wiele coś innego, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Robimy tutaj dwa kolorki może. Tutaj tak zrobimy, żeby było idealnie, tak na... I teraz na środek. I tutaj dokończymy i jest ok. Włożymy do wody. I teraz zobaczymy, jak nasza koszulka będzie wyglądała. Bardzo ładnie. O, teraz klikamy no thanks, bo tam jest za reklamę i mamy nową rzecz do odblokowania. I to będzie strój kąpielowy. Teraz ta pani właśnie chce ten strój kąpielowy. I zwijamy. O, zwijamy w dosyć standardowy sposób. I zrobimy może jakieś fajne kolorki, bo mamy dużo tych kolorów. Taki będzie bardzo kolorowa ta koszulka. Znaczy strój kąpielowy w sumie.
O, i wyszła bardzo fajnie. Teraz możemy zobaczyć, jak wygląda na tej pani. I za każdego klienta zdobywamy pieniądze i później z tych pieniędzy możemy sobie nasz sklep ulepszyć. I zaczynamy nowy dzień. Ta pani chce ten strój kąpielowy. To zwijamy i tutaj mamy kolejny wzór. Więc tutaj może zrobimy tak do końca i innym kolorem, ale w sumie trochę podobnym, drugą część. Okej, myślę, że już farby wystarczy. Wkładamy do wody i teraz wyszło nam takie coś, dzięki temu, że tam było takie jakby czarne to coś tam, żebyśmy nie lali, to wyszło takie coś, takie no fajne, białe. Odblokowaliśmy spódniczkę. Też bardzo fajnie. Zobaczymy, jak ta spódniczka będzie wyglądać. Właśnie teraz pani chce spódniczkę, więc ją jakoś zwiniemy. O, tutaj została przedzielona na trzy części. Tu w sumie na końcu mamy takie, można powiedzieć, pastelowe kolorki, ale ja użyję czarny na środek i taki, można powiedzieć, pastelowy pomarańcz z obu stron. Trochę mi się przelało, więc czarnym uzupełnię. Okej. Może jeszcze troszeczkę. No dobra, starczy. Ja zrobiłam tak bardzo lekko w wodzie, że prawie od razu wyjęłam. Więc są mniejsze, więc jest mniej zwodniste. O, tutaj mamy już klienta, który wie, jaki kolor chce. Czyli teraz mamy użyć ten kolor. Możemy użyć go na całości albo tylko trochę. W sumie obojętnie, ale ja w sumie mogę użyć w całości. A żeby ten klient miał sporo <laughs> swojego ulubionego koloru. Moim zdaniem fajnie wyszła ta spódniczka.
To jest taki basen, znaczy miska z wodą, ale to jest za reklamę, więc tam nieważne. Ulepszymy sobie jeszcze sklep. I tutaj pani chce koszulkę w dwóch kolorach. O, akurat idealnie się składa, że dwa kolory będę musiała i tak użyć. Albo jeden, albo dwa w sumie. Więc tutaj łatwo można zrobić dwa kolory. W sumie ładne kolory ta pani wybrała. Tutaj zrobimy tylko lekko w wodzie. O. Właśnie te jaśniejsze to jest woda. Im dłużej jest w wodzie, tym bardziej są te kolory jakby wyblakłe. O, odblokowaliśmy sukienkę. Zwijamy ją. I teraz też mamy powiedziane, jakie ta pani chce kolory. Ale mamy do wyboru jakby trzy, więc albo użyjemy tego samego koloru, albo w ogóle, albo jakiś inny. Teraz przytrzymałam dłużej w wodzie. O, ładnie. Jeszcze dwóch klientów i odblokujemy nowy wzór składania. Zwijamy. I tutaj musimy dotykać. I użyjemy sobie wybrane kolory. Takie trochę nietypowe, mam wrażenie, że pani te kolory wybrała. Ale tak. Ja gdybym miała kupić taką koszulkę, to na pewno bym takich, czy tam sukienkę, to na pewno bym takich kolorów nie wybrała. Ale to kwestia gustu, a o gustach przecież się nie dyskutuje. Chociaż w sumie ładnie wygląda ten strój na tej pani, w sensie te kolory. Okej, pani chce teraz spódniczkę. I teraz mamy też powiedziane, jakie mamy użyć kolory, ale ja wam też pokażę, że jeżeli nie użyjemy tych kolorów, to wtedy, no, co się wtedy stanie, o, można tak powiedzieć. Okej, chciałam pomoczyć prawie, że w ogóle w wodzie, ale no, się nie dało. I teraz dostałam tylko dwie gwiazdki, bo pani się ten kolor nie podobał.
O, i odblokowaliśmy kolejny wzór składania. Możemy sobie jeszcze ulepszyć jakoś nasz sklep. I robimy czwarty dzień. Pokażę Wam jeszcze ten wzór składania. O, pani ma dokładnie wybrane kolory. Jestem ciekawa w sumie, jak będzie to wyglądało. W sumie bardzo ładnie pasujące do siebie kolory od jaśniejszego do ciemniejszego. Wymoczymy w wodzie i teraz możemy zobaczyć, jak ten wzór wygląda. Bardzo ładnie, więc teraz lecimy do ocenki. Tą grę oceniam na łatwość. 3 łapki, frajda 2 łapki oraz wciąga 1 łapkę. Ta gra jest bardziej dla młodszych graczy. A teraz słodziak dnia. O, patrzcie, jaki fajny piesek. Tak się położył słodko. Naprawdę, moim zdaniem bardzo słodki. Zapraszam Was również na moją stronę internetową nowagra.pl, gdzie znajdziecie wszystkie opisy gier, które już nagrałam oraz wiele ciekawych i potrzebnych informacji, na przykład jak je zainstalować. Polecam dać też łapkę w górę oraz subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Bardzo mnie to motywuje. Dziękuję. Bye!